A w poprzednim odcinku.
Pojechaliśmy do największej muzułmańskiej świątyni w Delhi, zwiedziliśmy kompleks grobowców oraz poruszyliśmy tematy drogich biletów dla obcokrajowców.
A już w tym odcinku.
Lecimy do przepięknej świątyni w Noidzie, analizujemy zachowania w metrach oraz udajemy się na typowe odzieżowe targowisko.
No i siemaneczko, już trzeci dzień zwiedzania Delhi. Sorry, że Delhi aż na tyle odcinków jest podzielone, ale no jest po prostu zbyt duży, żeby to połączyć w jeden zgrabny, krótki filmik. Dodatkowo elementy vlogowe też sporo pochłaniają, więc myślę, że no, wybaczycie mi to jakoś. Tak swoją drogą, jestem teraz w tym miejscu, gdzie nagrywaliśmy ostatnio filmik o Pune. Znajduje się to miejsce w ogóle na terenie Aerocity. Jest taka dzielnica hotelowa, zaraz koło lotniska, bo tak naprawdę do lotniska jest jakieś plus minus z 10, może 15 minut drogi. Naprawdę bardzo bliziutko. Największy minus tego, jak się tutaj mieszka w tym całym Aerocity, jest taki, że jak chce się dostać do centrum, to trzeba specjalnie osobnym całkowicie pociągiem jechać, tak zwaną linią czerwoną, która leci na same w sobie lotnisko, bezpośrednio z centrum miasta. Nie przecina ją żadna inna linia metra, więc no niestety jak chcemy gdzieś jechać, to musimy jechać do samego centrum i w centrum się przesiadać na kolejne linie tam, gdzie chcemy dojechać. Mówiłem wam na poprzednich filmach, że ogólnie w Indiach śmierdzi, no i to jest prawda, ale najgorsze w tym całym smrodzie jest to, że tutaj nawet w metrze niesamowicie śmierdzi, bo wejdzie ci ktoś, kto jest ubrany w jakiś pseudo Giorgio Armani i tym podobne, a pot za nim się niesie tak, że się no nie da wytrzymać, mimo tego, że na przykład dzisiaj nie jest gorąco, mimo tego, że dzisiaj nie ma jakichś mega upałów, jest około 20 stopni, to i tak poubieranie w grube kurtki, żeby nie... i wiecie, i capi, po prostu capi, nazywajmy rzeczy po imieniu. Więc nawet w metrze jest z tym dosyć spory problem, mimo działającej klimy i olejków, bo jakby w metrze używają dodatkowo do klimy jakiegoś tam olejku, który zabija przykre zapachy na co dzień, ale to jest okropnie, po prostu jest okropnie. Kurde, ciekawostka, bo jakby ta świątynia, gdzie teraz lecę, jest mega fajna i żeby do niej dojechać, trzeba było się przesiąść z linii różowej na linię niebieską. I linia niebieska już nie jest częścią Delhi, tylko jest częścią Noidy. I jak się okazało, ja mogę dalej na tym samym bilecie jechać. Znaczy 40 rupii, coś takiego. Więc ciekawe, zobaczyłem, czy przy wyjściu będę musiał coś dopłacić. Ale gość mi powiedział w okienku, jak chciałem kupić bilet, że mam dalej na tym jechać, więc Miłe zaskoczenie w sumie. Pierwszy raz. Różnicy mi to dużo nie robi, ale zawsze coś. Niestety, no, tam jest ta świątynia, o tu, tu, tu. I niestety smog jest na tyle gęsty, mimo tego, że to nie jest wcale daleko, że jak sami mogliście zobaczyć na przebitkach, średnio to wygląda, naprawdę. Jakby na przebitkach wygląda to z daleka źle. Wręcz bym powiedział bardzo źle. No wszystko przez ten smog. Zresztą zobaczcie sami jeszcze raz. Ta świątynia jest odgrodzona takim potężnym płotem z drutem kolczastym, żeby nikt nie wbił się z zewnątrz, a tak na nielegalu. No bo już tutaj słychać głośniki, gdzie jakiś gość mówi, że zakaz noszenia swoich rzeczy, że można wnieść tylko, można po prostu tylko wejść, ale nie można mieć plecaka, ani telefonu, nic, więc no ze środka już zdjęć niestety nie porobię, ale przecież od czego jest Google, więc poszukam gdzieś jakichś foteczek i wam wrzucę. A tak swoją drogą, to tak właśnie wygląda ta cała droga prowadząca. Wpuszczają tylko pojedyncze pojazdy, nie wpuszczają w ogóle. O, tu jest głośniczek, gdzie gościu nawija. No, gdzie nie wpuszczają randomowych samochodów, tylko wpuszczają konkretne samochody. Wiadomo, riksze, tuk-tuki. Spoko. O, tu już widzę, że jest wejście zaraz, więc pewnie już podsumowanie zobaczymy sobie, jak będę wychodził z tej świątyni. Ale spodziewam się naprawdę mega dobrego efektu. Wszystko się okaże, jak już wrócę. Dobra, to trzymajcie się, a ja chowam telefon. Do zobaczenia za kilka sekund.
One day later.
Ale to było spoko miejsce. Tam o, widać w odległości już trochę dalszej, bo akurat już wyszedłem. No bo tak jak mówiłem, no trzeba było wszystko oddać. Jedynie co była informacja, żeby mieć przy sobie cały czas swój paszport i portfel. Sama w sobie świątynia była darmowa, co mnie zaskoczyło. Muzeum było płatne, ale nie było cen z podziałem na lokalsów czy osoby, które... Kurde, ale hałasują! No. Ale nie było podziału na lokalsów czy osoby, które przyjechały z zagranicy. 250 rupii, czyli naprawdę bardzo dobra cena. Oprócz tego, przez to nie można było robić fotek, można sobie było kupić fotkę od gościa, który robił foteczki legitnie. Więc kupiłem sobie foteczkę swoją na tle tej całej budowli jako pamiątkę. Kosztowało to mnie jakieś 7-8 zł, więc naprawdę spoko cenówka. Do tego jeszcze sobie kupiłem do picia i do jedzenia jakieś tam lody i jakąś tam wodę, bo można było tam sobie na spokojnie kupić coś. To akurat było na plusik, bo no trochę tam pochodziłem z półtorej godzinki, ale no tak całkiem szczerze, to jak mam wam powiedzieć, jak to wyglądało, no to wyobraźcie sobie katedrę Notre Dame Ale taką na uber, uber wypasie, do której wbijacie i macie świątynię indyjską, ale takim mega wypasie, serio. Nasz typowy kościół katolicki, gotycki, czy z elementami barokowymi, jakby gotyk i barok połączony razem, plus jeszcze te indyjskie zdobienia. Kosmos. Naprawdę jedno z najlepszych miejsc, w jakich kiedykolwiek byłem, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Polecanko na 100%. Ale ja jestem naprawdę w takim szoku. Jakby na przykład w Korei robiły na mnie mega duże wrażenie różnego rodzaju świątynie. Czy na Tajwanie, tak jak opowiadałem podczas projektu Tajwan. Ale tutaj to była całkowicie inna jazda. Jakby ilość bogactwa i całe te zdobienia, już same to, że było to budowane 800 milionów godzin, było potrzebne 300 milionów kamienia, marmuru białego, czystego białego, bez żadnych poszlak, bez niczego, no czystego. Niesamowite, naprawdę niesamowite. I lecę na targowisko, które akurat fajnie się składa, że jest połączeniem tej linii oraz linii czerwonej, więc będę mieć w miarę prosty dojazd, bo tylko tu chyba dwa przystanki przejeżdżam, a potem mi zostają do przejechania jeszcze chyba 5 przystanków, więc spoko, elegancko lecę, odezwę się do Was jak zwykle w trasie. Gościu przede mną, wchodząc do metra, chciał wnieść jakąś taką sprężynę metalową, taką jakby wiecie, do odtykania dziur, coś w tym stylu, i go nie wpuścili. Powiedzieli, że z tym to ty nie możesz jechać, bo to metal, bo to niebezpieczne, bo to się kręci, bo możesz gdzieś zrobić coś głupiego, nie wiem, to pod szyny podłożyć, nie wiem. I go nie wpuścili. I chłop taki zły był w ogóle, załamany. Więc beka, no bo tutaj widać ewidentnie, że wpuszczają tych, których chcą, bo ludzie inne rzeczy nieraz gorsze wwożą, a oni wszystko to akceptują, więc taki kraj już. Szczerze, to cieszę się, że to była jedna z moich już ostatnich przejażdżek metrem w Indiach, bo to jest taka banda niewychowanych ludzi. Coraz bardziej cieszę się z tego powodu, że jestem szeroki, bo tutaj mogę ich chamsko po prostu przepychać i iść, wiecie, jak taki czołg typowo, który nie skręca, po prostu już idę.
I przed chwilą pocisnąłem dwóch gości z bardzo strasznym oburzeniem, że jak ja mogę tak szeroko chodzić, a ja mam jakby takie wrażenie, że kurde ludzie, wy jesteście po prostu głupi i tępi. No i mamy Sarojini Market. Na TripAdvisorze był podany jako dobre miejsce do zakupów, ale powiem wam, że czuję się tu niechciany, bo są sami lokalsi i jestem trochę, mówiąc to ładnie, estresado. Kurde. Nawet jakieś bramki, kiedyś tu musiało coś się faktycznie dziać. Bo jak widzicie, nawet bramki tu jakieś mamy wejściowe. Więc ciekawe. Ale jakby no tutaj nie ma żadnego wykrywacza, to jest w ogóle odłączone totalnie. Ale tak, to jest taki prawdziwy już tutaj lokalny market. Ja cię kręcę, ile tu jest ludzi. A to nie jest największy market, ale ten jest taki najbardziej podobno lokalny. No, thank you, thank you. Próbują wcisnąć oczywiście podróbki AirPodsów. Zaraz się będziemy przechodzić po stanowiskach i patrzeć, co tu w ogóle jest na sprzedaż. Ale kurde, jest grubo, kurde. Nice. Gdzie ja trafiłem? Musimy się przyzwyczaić do tego, że będę tu bardzo zaczepiany. No, I have a lot of tattoos, thank you. No, tak jak widzicie teraz, za chwilę ktoś tu teraz podbija i się pyta o coś. <laughs> Bo jestem dosłownie tutaj jedyny biały i to jest mega jazda. Kurde. Wow, ja uwielbiam takie miejsca, naprawdę uwielbiam takie miejsca, bo tu się już całkowicie, wiesz, inaczej czujecie, co nie? Nice. O Jezu. Niesamowite, naprawdę. To robi zawsze na mnie takie piorunujące wrażenie, te ich targowiska tutaj. Trzeba tylko uważać teraz na swoje rzeczy, wiadomo, na jakiś plecak, zegarki. Już nawołują. Cholera. <laughs> Niesamowite. O, są koszule. Są koszule. <laughs> Nice. Naprawdę jest tutaj grubo. Jak oczywiście słyszymy cały czas, bardzo dobra jakość. No, I have a lot of tattoos, thank you. Oczywiście o co się pytamy? O tatuaże w głównej mierze, bo czemu by nie? Ale teraz tu widzicie znowu kosmetyki, <laughs> książki, wszystko. Jest moc. O, jakby ktoś był głodny, chciałby sobie zjeść ryżu z curry. Super. O Jezu.
No tu jest mega, naprawdę. Tu jest mega. To są takie miejsca, jakie się lubi, naprawdę. No i oczywiście, no, każdy teraz na ciebie patrzy, no bo się mega wyróżniasz. Oh, no, thank you, thank you. Trzeba naprawdę się też przyciskać strasznie między ludźmi, bo jest, kurde, mega ciasno. Najgorsze będzie teraz, żeby stąd jeszcze dodatkowo wrócić, bo ja widziałem, ile do metra ludzi wchodziło, to chyba będę musiał czekać na trzeci pociąg w ogóle. Ale kurde. O! Potrzebuję się przebrać za księżniczkę, proszę bardzo. Nice. Nice. Dobra, szukam jakiegoś gościa typowo z cenówkami i wtedy zaczniemy się targować, bo chcę kupić jeszcze coś tutaj, jak jestem w Indiach, jakąś koszulę znowu, bo no to są kurde tanie, co nie? A mają fajne wzory. Tylko że trzeba znaleźć kogoś konkretnego. Tak jak było w tamtym przypadku, jak byłem w Pune, na targowisku udało mi się dorwać. Tutaj udało też się znaleźć kilka sklepów, gdzie są faktycznie, znaczy stoiska, gdzie są faktycznie męskie rzeczy. Ale no, kurde, w ogóle czuję się tu wysoki. Nie jestem wcale wysokim facetem, mam 1,76 m, 8 w zależności od tego, kiedy stanę pod metrówką, ale no tutaj się jest wysokim, naprawdę. W głównej mierze ludzie są niżsi ode mnie. <laughs> To się rzadko kiedy zdarza, naprawdę. Udało mi się znaleźć już końcowe ceny, takie jak powiedzmy koszul. 250 za koszulę, czyli no to są naprawdę, naprawdę grosze. No 250 w przeliczeniu na polskie pieniążki to będzie jakieś 13 zł, no tam powiedzmy zaokrąglimy do 15, ale fajnie by było, gdyby się... Kurde, nie potrafię się przycisnąć, bo jest tak dużo ludzi. Ale fajnie by było, jakby się udało znaleźć duże rozmiary, co nie? Bo jak na razie były tylko 2 razy XL-ki, które widać było, że po prostu są z Chin transportowane. I 2 razy XL-ka to jest dla mnie taki rozmiar, wiecie, z Chin jeszcze tylko taki mocno za mały, no bo tam kupiłem 3 razy XL-kę i tutaj też by się przydało taki rozmiar gdzieś dorwać. To targowisko się nie kończy po prostu, jakby cały czas idę i ono się nie kończy. Już jestem na trzeciej uliczce. Cały czas jest tyle ludzi jak na Shibuyi w Tokio. <laughs> Dobra, no prawie jak na Shibuyi w Tokio, ale jest masa ludzi, naprawdę, no nie da się, kurde, przejść i znaleźć koszul, no jest over mocno. O, jakby ktoś kiedyś szukał sobie tanich Najeczek to proszę bardzo, full legit, nie kradzione. No, thank you, I don't want to perfume. No naganiaczy tu jest cała masa. Cały czas podchodzą, pytają się o cokolwiek, czy coś byś chciał, czegoś byś nie chciał. Jest grubo. Dobra, są koszule. Będziemy patrzeć po ile koszule. A, niestety za małe. Bo jakby oni wystawiają, tutaj nie ma jakby takiego, wiecie, magazynu. Jak już pytałem się kilka razy, to oni wszystko wystawiają na zewnątrz i tyle. Więc szukamy dalej, żeby sobie kupić jakąś koszulę, albo ogólnie, żeby coś kupić, żeby była jakaś taka pamiątka z takiego, wiecie, targu i w ogóle zobaczyć, jak to długo wytrzyma. Ale no fajnie tu jest, no ja lubię takie miejsce. No fakt faktem czuję się dziwnie, bo dotychczas spotkałem tylko dwie osoby, które były z chyba Europy, no ale dał sobie ręki odciąć, a tak no to wszyscy to są Hindusi, co nie? Tej za bardzo zagranicznych osób nie spotkamy, no bo to jest lokalny, lokalny targ. W końcu się trochę przeziedziło, że w końcu można faktycznie coś pooglądać na spokojnie, ale to tylko dlatego, że po prostu to jest chyba na samym końcu targowiska i tu się jak najmniej ich rozkłada. A część to w ogóle dopiero się całkowicie rozkłada, bo dopiero co wysuwają swoje wszystkie produkty do przodu. Więc no fajnie. O, są koszule, 251. Poszukajmy rozmiarówki na mnie. Hello. Do you have something 3 times XL? 3XL? Nothing. Do you have something? 350. It's okay price. Do you can show me? Yeah, okay. Chłop mnie chciał za krowę przebrać. Miał dwa razy, trzy razy XL-kę, oczywiście w chińskiej rozmiarówce. I była po prostu w kolorze krowy, co nie? Biała, brązowa, więc odpuściłem, szukam dalej. Może jeszcze coś się innego trafi, ale już widzę, że te dwa razy XL to jest taki limit, limit, a trzy razy to już jest naprawdę ciężko trafić. Może coś się jeszcze uda spotkać na spokojnie. Jakby targowisko jest ogromne, naprawdę idę, idę, idę i ono się nie kończy. Ale fajnie, fajnie. I jeszcze w szczególności co chwilę słychać te, wiecie, od nich la, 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 takie głośne darcie się i to robi taką mega robotę. To jest naprawdę niesamowite. Lepsze przy wszystkich stanowiskach jest to, że teoretycznie można zapłacić tym całym Paytm. Paytm to jest taka specjalna apka do płacenia za zakupy. Trochę na wzór takich Chin, gdzie tak samo płacimy za wszystko już praktycznie bez karty, tylko aplikacją w telefonie i bezgotówkowo. Tutaj gotówka jak na razie nie ma zamiaru wymrzeć, ale są. Są dalej możliwości.
Mam koszulę tak zapakowaną, 2 razy XL-kę. Taki, wiecie, taki styl hawajski, tak jak ta. Tylko że widać, że materiałowo to już dawno, dawno jest okropne i wydaje mi się, że po jednym, dwóch praniach to będzie całe potargane. Ale nie szkodzi, dałem za to znowu, tak jak już mówiłem wcześniej, 250, czyli jakieś 13 zł, więc spoko, no nie jest najgorzej. W tym momencie patrzę jeszcze z jakimś na szybko bankomatem ATM-em, o ile będzie szansa, bo może coś tu bym jeszcze kupił. No, thank you guys, thank you. Może bym coś jeszcze kupił, ale no tu raczej chyba ATM nie będzie istniał. No i muszę gdzieś tą moją torbę z zakupami <laughs> szarą sprzedać, znaczy sprzedać, no schować, no bo kurde, zaraz mi ktoś ukradnie tą cholernie drogą koszulę za 13 zł, kurde. Żeby wam pokazać, ile tak naprawdę zapłaciłem za tą koszulę, jakby w takich ich normalnych warunkach, to zapłaciłem zaledwie półtorej butelki wody. Naprawdę, w tym momencie mam przy sobie butelkę wody za 150 rupii. Jest to akurat woda z elektrolitami, z srebrem i w ogóle. No i ta butelka wody kosztowała mnie 150 dosłownie rupii, czyli no prawie że 2/3 samej koszuli, więc mamy taki rozstrzał. No wiadomo, są też wody tańsze, kupowane normalnie, ale ja cały czas kupowałem tą wodę oraz zwykłą też wodę za 100 rupii, ale też jakby z tej samej marki, tylko po to, żeby mieć uszczelkę. Ja to jeszcze kiedyś tam gdzieś opowiem na jakimś rolcie czy shortcie, ale no specjalnie ją kupiłem, żeby mieć jakąś taką uszczelkę. Są takie specjalne uszczelki, które potwierdzają ci, że woda nie była otwierana przez nikogo wcześniej i upijana. I daje ci taki pewien rodzaj bezpieczeństwa. Tutaj targowisko stało się już luksusowe. Tu wiecie, tu już są poważni sprzedawcy, poważne pieniądze się kręcą, już normalne sklepy po części. A to naprawdę są stare boksy, to kiedyś to były jakieś sklepy, a teraz z tego zrobili targowisko. Znaczy przez lata z tego się stało po prostu chamskie targowisko. I nie zdziwię się, jak wiele z tych rzeczy i tych napisów dalej zostały po starym, starym, prawdziwym, realnym sklepie, co tu kiedyś był. No, ale jak cały czas możecie słyszeć gdzieś dookoła, co chwilę ktoś nas tutaj woła, co chwilę ktoś nas nawołuje, żeby chociażby zbić piątkę czy coś, więc no, milusio, milusio. Jakby wiadomo, nie jest to idealny świat, niestety, ale jest milusio. O, jest nawet bankomat. Może spróbuję jakiś hajs wybrać jeszcze i coś kupimy. Niestety bankomat nie działał, więc musiałem szukać innego. Coś tam się udało wybrać na szczęście w następnym. Ale kurde, no nic nie ma takiego, co mi przykuło wzrok.
Co bym chciał na pewno kupić, więc chyba powolutku zawijam się do hotelu, montować dla was kolejne materiały i możliwe, że jeszcze dzisiaj wyskoczymy na to jedzonko, co obiecywałem już tak długo, no bo film z jedzonka trzeba w końcu nagrać, bo ile już można czekać, prawda? Ale na street foody chyba już nie zdążę, więc niestety street foody musimy sobie odpuścić i może, o, nawet jesteśmy już przy tym wejściu, którędy wchodziliśmy. Więc no, I don't want to. Więc trzeba się ewentualnie poprzyciskać znowu, no. Więc może się jeszcze gdzieś udam na street foody, ale nie liczcie, że ja będę jeść coś, bo no nie oszukujmy się, ale za bardzo to jedzenie do mnie nie przemawia ze street foodów. Ale jeszcze postaram się w jakiś dzień wyskoczyć. O, tutaj widać, że koledzy się doskonale bawią, bo są na kamerze za mną. Więc no, beka. Dobra, zwijam się na stacji metra, wracam do hotelu, idę coś zjeść. No i co, do zobaczenia podczas kolejnych produkcji i buja!
No i dobiegamy do końca tego materiału. Dziękuję za spędzony wspólnie czas, a jeśli szukacie więcej fotek z moich wyjazdów, to zapraszam Was na mojego Insta, link w opisie. A tymczasem jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w podróży. Buja!